Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Wczoraj miałem okazję zrobić radosnego żywca w sprawie kamratów Wojtka i Marcina, którzy wyszli na wolność. A dzisiaj chciałem to jeszcze na spokojnie wszystko skomentować. W ogóle to przepraszam, że tą flagę owinąłem się do góry nogami. Pisaliście mi w komentarzach i mieliście rację, ja to w ogóle... Ale byłem, jak to się mówi, w emocjach po prostu tej wiadomości. Dostałem tą wiadomość wtedy o tym, że, że chłopaki są na wolności i jak najszybciej chciałem zrobić tego żywca. Przyleciałem ze sklepu i tak dalej i chciałem szerzyć dobrą nowinę. No i gdzieś tym wszystkim się zamotałem trochę. Tak to czasem bywa. Dzisiaj, dzisiejszy odcinek chcę, żeby był zatytułowany Kamraci na wolności, Skowyt i trzepotanie odbytu, bo taka jest prawda, bo już się zaczęło, jak tylko wyszli na wolność. Serdecznie Was zapraszam. I już się rozpisują polskojęzyczne media. Polsat News, Jaszczur i Ludwiczek odzyskali wolność, jest decyzja. O, nie zesrajcie się, że tak powiem, z przerażenia, że tak piszecie w ogóle. W ogóle kto wam powiedział, że możecie nazywać chłopaków Jaszczur i Ludwiczek? Może Jaszczur to jeszcze Wojtek sobie nie rości tych praw do tego, ale Ludwiczek, ja tyle razy powtarzałem, na Ludwiczka to sobie trzeba zasłużyć. Wy nie, nie zasługujecie, Polsat News i wszystkie inne media. Dobrze wiecie i dobrze ludzie wiedzą, jak się chłopaki nazywają, więc nie powinno być problemu, żeby mówić z imienia i z nazwiska. No ale wy macie z tym jakiś widocznie problem, bo piszecie też Wojciech O i tak dalej, Marcin O, yy, tak tutaj jest w tym artykule. Yy, czyli co? Czyli w... normalnie aż powiem wam, nie chcę się denerwować. I to jest tak, tu jest w ogóle dużo też różnych takich rzeczy w tym artykule. Jest też, że, że areszt wobec kamratów uchylony. Jest tutaj przytoczony też ośrodek monitorowania wiadomo czego. O ucieczce na Białoruś. Oni się obawiają, że chłopaki uciekną z Polski, że będą na Białorusi robili dalej swoją po prostu działalność, tylko że spoza granic Polski i, i piszą tutaj, donosi o tym też właśnie Polsat News. Swoją drogą to ja się też zastanawiam, że w Polsce istnieją tego rodzaju jakieś organizacje monitorowania czegoś. Czy to jest w ogóle legalne? Oczywiście też przewodniczący tej organizacji kiedyś miał też postawione jakieś zarzuty. Nie wiem, ja się nie mieszam w tą, te, te sprawy, po prostu wiem, że ja też jestem monitorowany i donosili mi tutaj różni widzowie i tak dalej.
Ale ja robię wszystko zgodnie z prawem. To, że komuś się nie podoba moje myślenie, to, że komuś się nie podoba mój sposób wypowiedzi albo moje poglądy zwłaszcza, no to już nie jest po prostu mój problem w tym momencie. Zresztą właściwie to do każdej wypowiedzi można komuś przypisać tą tak zwaną mowę nienawiści. Cokolwiek by człowiek nie powiedział, jakkolwiek by nie zareagował, no to można wyciąć coś z kontekstu, skleić w jedną całość i tak dalej. To jak to robią polskojęzyczne media, które potrafią po prostu w jakiś perfidny sposób pokazać kogoś w innym świetle niż to wszystko wygląda i nie zacytują całej wypowiedzi, tylko jakiś fragment, akurat taki, kogo będzie interesował. Więc idąc tą drogą po prostu rozumowania, no to można z każdego zrobić bandytę, z każdego można zrobić człowieka, który będzie siał mowę nienawiści, z każdego człowieka można zrobić właśnie tego złego, tylko w imię jakiejś po prostu tak zwanej ideologii. Ja się bardzo cieszę, że kamraci wyszli na wolność. Dla mnie to jest bardzo radosna nowina. Wczoraj naprawdę się ucieszyłem i było dużo gdzieś tam emocji, jak się o tym dowiedziałem, bo było to takie dosyć niespodziewane. Tutaj czytałem jeszcze w tym artykule, że prokuratura będzie stawiała jakieś zażalenie, że oni zostali wypuszczeni na wolność i tak dalej. No jeżeli my mamy prokuraturę i, jakby to powiedzieć, organizacje, które mają stanowić o naszym prawie i jeżeli one są ze znamienia takiego politycznego, czyli od uśmiechniętej koalicji, od Donalda Tuska i reprezentowane przez właśnie polskojęzycznych polityków, no to, to będą takie rzeczy się działy, to będą takie rzeczy po prostu w Polsce e, powszednie. Już się właściwie zaczęły, tak, bo są zamykane usta pewnym ludziom, którzy mówią jak jest i wielu się to po prostu nie podoba i wtedy jest jak najłatwiej wytoczyć tak zwane działa e, prawne, tak, no bo, no bo to jest tylko Olszański, bo to jest tylko Sadowski, to, to wobec nich jest tak łatwo i przyjemnie i milusio wytoczyć właśnie te prokuratorskie oskarżenia, te prokuratorskie działa. Ten znajdzie się zawsze jakiś służebny prokurator, który po prostu postawi te zarzuty za to, że coś powiedzieli, że przeklnęli, że ten, bo nie wiem czego w ogóle pewni ludzie też oczekują, tak? Że co, że ktoś przeklina, że, że ten, to nie można przeklinać, no to nie wiem, to można dostać mandat karny za przeklinanie, może nie wiem, ale żeby kogoś dać, po prostu wsadzić do więzienia za to, że ktoś powiedział parę słów za dużo, a dla mnie to jest, to jest przestępcy, to są ci właśnie, którzy dokonują tego rodzaju zatrzymań. Dla mnie przestępcy to są właśnie ci ludzie, którzy doprowadzają do tego, że za słowa można po prostu iść do więzienia. To jest gorzej jak już komunizm. Więcej było naprawdę chyba wolności słowa za czasów komunizmu, więcej było możliwości wyrażenia też tego, co człowiek chciał powiedzieć, niż właściwie teraz. My mamy teraz Co, rządy sprawowane e, niby demokratyczne, niby, że jesteśmy w Unii Europejskiej, znaczy, bo jesteśmy, tak, ale, ale że to miało nam podnieść standard życia, to miało sprawić, że będzie nam się żyło po prostu lepiej, a my tkwimy tak właściwie w reżimach. Jeden reżim to jest Unia Europejska, drugi reżim to jest NATO i wobec których musimy być podlegli i robić, co nam każą, bo nie możemy mieć swojego zdania, a jak będziemy mieli swoje zdanie, to, to jesteśmy gaszeni jak taki przysłowiowy pet w popielniczce, bo nie możemy się odzywać, nie możemy podskakiwać. Gdzie tam Polacy będą podskakiwali? Oni będą mówili, co oni, co oni chcą, będą mieli jakieś w ogóle prośby. Nie, oni mają spełniać po prostu nasze żądania i nie podskakiwać i robić to, jak nam się po prostu podoba i, i tyle. I siedzieć cicho i morda w kubeł. I taka jest po prostu prawda, ale jak Wojtek z Marcinem mówili o tym wszystkim, jak przestrzegali, jak robili transmisję na żywo, żywce, gdy obnażali właśnie to, to postępowanie tych polityków, tak, polskojęzycznych, czy polityków z Unii Europejskiej, tak, którzy wbijają kolejne gwoździe do trumny państwa, jakim jest Polska, tak, no to po prostu odpowiedzieli za to i nie podobało się, i nie podobało się, tak, zwłaszcza też trzeba było kogoś obwinić za, za przegrane wybory Rafała Trzaskowskiego, Roman Gierdych, człowiek koń, który, który mówił, że brat kamrat siedział, siedział po prostu w obwodowej komisji wyborczej i fałszował wyniki. Jest to żenada, to jest więcej niż po prostu, to już nawet nie jest śmieszne, tak? To jest tak żenujące, jak człowiek temu się przygląda, jak człowiek na to spojrzy. Gdzie my żyjemy? Państwo polskie to nie jest państwo prawa. Państwo polskie to jest państwo bezprawia, jest to państwo reżimu, w moim przekonaniu właśnie na przykładzie takich ludzi jak Wojtek i Marcin, którzy zostali tak, a nie inaczej właśnie potraktowani i niestety y, odpowiedzieli właśnie za, za to, co powiedzieli, tak? Za to, co powiedzieli, bo nie można mieć w Polsce już nic do powiedzenia. Nie można powiedzieć coś, co się nie spodoba władzy, nie można e, powiedzieć e, czegoś, co byłoby w jakiejś opozycji po prostu do tego, co nam serwuje właśnie nie tylko polskojęzyczny rząd, ale też Unia Europejska, czy też NATO. Jak już ktoś coś powie in-, innego, no to jest od razu przypisywana mowa nienawiści, szurstwo i tak dalej, płaskoziemstwo. Jak ktoś nie wierzy w wytyczne W H O na przykład, no to wtedy z tego rodzaju działaniami możemy się spotkać. Tak to jest. Ja się cieszę, że chłopaki wyszli Na wolność. Widać, że już jest po prostu rzeczywiście skowyt i trzepotanie odbytu. Jak tylko wszyscy gdzieś to podają do wiadomości, zwłaszcza w polskojęzycznych mediach, już jest przerażenie, już jest ten, larum się podnosi, już po prostu aż można puścić tęczowego, rafałowego pawia. Tak to jest. Wy napiszcie wasze komentarze, ja już kończę. To jest taki szybki mój komentarz do tego, co powiedziałem wczoraj na transmisji na żywo. Żegnam się z wami. Subskrypcja kanału, udostępnienia, łapki w górę i widzimy się następnym razem. Czołem Wielkiej Narodowej Polsce. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.